Cześć, z tej strony Kamil z inEwi. Dziś porozmawiamy o temacie, który może wydawać się mało optymistyczny, ale jest niezwykle ważny zarówno dla pracowników, jak i pracodawców. O wypadkach przy pracy. To zagadnienie, które warto dobrze zrozumieć, bo odpowiednia wiedza może w tym zakresie mieć kluczowe znaczenie dla ochrony zdrowia pracowników i bezpieczeństwa całej firmy. Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest wypadek przy pracy? Najprościej mówiąc, to nagłe zdarzenie wywołane przyczyną zewnętrzną, powodujące uraz lub śmierć, które nastąpiło w związku z pracą. To definicja, która brzmi dość prosto, ale w praktyce wymaga spełnienia czterech warunków jednocześnie. Zdarzenie musi być nagłe i wywołane przyczyną zewnętrzną, nastąpić w związku z pracą i skutkować urazem lub śmiercią pracownika. Warto wiedzieć, że polskie prawo rozróżnia kilka rodzajów wypadków przy pracy. Mamy więc wypadki śmiertelne, w wyniku których nastąpiła śmierć pracownika. Są wypadki ciężkie, skutkujące ciężkim uszkodzeniem ciała, takim jak utrata wzroku, słuchu czy zdolności rozrodczej. Występują też wypadki zbiorowe, w których poszkodowane zostały co najmniej dwie osoby. Istnieje również kategoria wypadków zrównanych z wypadkiem przy pracy. To zdarzenia, które miały miejsce poza zakładem pracy, ale w trakcie realizacji zadań służbowych, na przykład podczas podróży służbowej. Najwięcej nieporozumień pojawia się przy interpretacji tak zwanej przyczyny zewnętrznej. Pamiętajmy, nie wystarczy, że wypadek zdarzył się w pracy, musi być wywołany czynnikiem zewnętrznym wobec organizmu pracownika. Możemy więc mówić o wypadku spowodowanym poślizgnięciem się na mokrej podłodze czy porażeniem prądem, ale już pogorszenie stanu zdrowia wynikające z przewlekłej choroby, nawet jeśli objawia się w miejscu pracy, nie zostanie zakwalifikowane jako wypadek przy pracy. A co dzieje się po wypadku? Procedura postępowania powypadkowego jest ściśle określona przepisami. Po zgłoszeniu wypadku pracodawca musi podjąć niezbędne działania eliminujące zagrożenie, zabezpieczyć miejsce zdarzenia, udzielić pierwszej pomocy poszkodowanemu, a w przypadku ciężkich i śmiertelnych wypadków poinformować odpowiednie instytucje, takie jak Państwowa Inspekcja Pracy czy prokuratora. Kluczowym elementem jest powołanie zespołu powypadkowego, który w terminie czternastu dni od zgłoszenia zdarzenia musi sporządzić protokół powypadkowy. W skład zespołu powypadkowego wchodzą zwykle pracownik, służby B H P i społeczny inspektor pracy. Jeśli w firmie nie ma inspektora, pracodawca może powołać inną osobę reprezentującą pracowników. Zadaniem zespołu jest dokładne zbadanie okoliczności zdarzenia, ustalenie przyczyn oraz stwierdzenie, czy zdarzenie kwalifikuje się jako wypadek przy pracy. Dokumentacja powypadkowa to podstawa do ubiegania się o świadczenia z ZUS. Pracodawca ma obowiązek jej sporządzenia w terminie czternastu dni od zgłoszenia wypadku. Dla pracowników zatrudnionych na umowę o pracę przygotowuje się protokół powypadkowy, który musi być przechowywany przez okres dziesięciu lat. Ponadto każdy pracodawca ma obowiązek prowadzenia rejestru wypadków przy pracy, do którego wpisuje się każde zdarzenie, niezależnie od tego, czy zakończyło się wypłatą świadczeń. Jakie świadczenia przysługują poszkodowanemu pracownikowi?
Przede wszystkim jednorazowe odszkodowanie za trwały uszczerbek na zdrowiu, którego stopień określa lekarz orzecznik ZUS. Oprócz tego pracownik może otrzymać zasiłek chorobowy z ubezpieczenia wypadkowego, świadczenie rehabilitacyjne po wyczerpaniu zasiłku chorobowego, a w poważniejszych przypadkach rentę z tytułu niezdolności do pracy. W razie śmierci pracownika jego rodzinie przysługuje renta rodzinna. Warto podkreślić, że wszystkie te świadczenia wypłaca ZUS. Jednak jeśli wypadek był skutkiem zaniedbań pracodawcy w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy, pracownik może dochodzić do dodatkowego odszkodowania na drodze postępowania cywilnego. Na koniec warto jeszcze wspomnieć o różnicy między wypadkiem przy pracy a chorobą zawodową. Wypadek to nagłe zdarzenie o natychmiastowych skutkach, natomiast choroba zawodowa rozwija się stopniowo wskutek długotrwałego narażenia na szkodliwe warunki pracy i może pojawić się po wielu latach. Mimo tych różnic w obu przypadkach pracownik ma prawo do odszkodowania, a pracodawca musi zapewnić odpowiednią dokumentację. A teraz pytanie do Was. Jakie działanie profilaktyczne stosujecie w swoich firmach, aby zminimalizować ryzyko wypadków przy pracy? Czy macie własne doświadczenia z procedurami powypadkowymi? Dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
System inEwi. Nowoczesne rozwiązanie dla biznesów każdego gatunku i w każdym rozmiarze.